Kapitalista otworzył mi dzisiaj oczy.
I za to, że mnie za to nie znienawidziłaś.
Nie. Przeciwnie. Mam wrażenie, że przez ostatnie tygodnie w ogóle nie byłam sobą. Te wszystkie pieniądze, patenty, prawa. Co mnie to w ogóle wszystko obchodzi?
Nie, no ale przy tym wszystkim chodziło przecież o uczciwość. Jednak zostałaś okradziona z czegoś, prawda?
No tak, właściwie dzisiaj usłyszałam, że to jest norma.
No, nie podobają mi się takie normy.
<laughs> No bo ty nie jesteś żadnym kapitalistą, tylko ty jesteś idealistą.
A to.
<laughs> Ale powiem ci tak szczerze, najlepsze w tej biznesowej przygodzie było to, że mogłam cię lepiej poznać.
Co? Ale Hania, przecież ty mnie znasz od dziecka. No, był taki czas, że mówiłaś do mnie wujku.
Nie mówiłam do ciebie, wujku.
No przecież żartowałem. Ej, zgrywam się, naprawdę.
No dobrze, to za przyjaźń.
To za przyjaźń.